Uwaga, teraz miś będzie się odkręci i po... ale nie podglądaj. I będzie pokazywał, co ma w rączce.
Nie.
Co za, co za pieniążek ma w rączce?
Monetę!
Kto ma monetę, to do koła, szybciutko. Uwaga, uwaga, miś sobie krąży, krąży, krąży. Co on teraz tam kombinuje?
Nie podchodźcie.
A co on wykombinował? Czyli moneta i, i, i pieniążek papierowy do kółka.
Siap, wszyscy.
Szybciutko.
Ja mam monetę.
Do kółka musisz, bo miś pokazał papierkowy pieniążek.
Ja mam. No chodź.
Do kółeczka wskakujemy. Szybciutko, do kółeczka, każdy się zmieści. Chodź, ojciec.
Tak. Więcej nie.
Wskakuj, wskakuj, wskakuj do kółeczka, zmieścisz się.
Nie ma.
Ty też się zmieścisz. Wszystkie dzieci już stoją w kółeczku? Brawo! Wszyscy się zmieścili. Uwaga, uwaga. Wyskakujemy z kółeczka. Teraz miś on... No misiu, co ty robisz? Zobacz.
Tam nogi.
No nie, troszeczkę za krótki jeszcze.
No. Dedu. Dede. Koza. Kozy. Dede. Proszę. A, to będzie. No. Otwiera się u mnie.
Baranek Szon.
Konik nie je.
Mniejszy oczywiście.
Yy, Ola, konikowi nie dajemy jedzenia.
Proszę, Proszę,
No to co?
Ten.
I ruszamy. Chodź, Figaro.
No chodź, odpoczniesz sobie, chodź.
To jeszcze będzie.
Strasznie się boi koni.
To jeszcze. Ty będziesz.
O. Nie, nic tutaj nie lubi dzieci.
Chodź, Figaro.
Helenka bardzo lubi dzieci.
A lubię najbardziej.
Jaka krowa?
A koniki?
Koniki też, tylko koniki.